Logiczne, racjonalne, także dzięki doświadczeniu i kompetencjom pana ministra Macieja Berka. Wiem, że to expose jest nietypowe. Uważam, że tak jak nietypowa jest sytuacja, w której się znaleźliśmy. Jak wiecie, to jest po raz pierwszy w historii polskiego parlamentu, że to Sejm desygnował y, y, kandydata na premiera rządu. Y, jutro, jak sądzę, dzięki decyzji tej Izby będę miał zaszczyt ślubować przed panem prezydentem rotę ślubowania. A dziękuję, rzeczywiście. No nie wiem, co się stało. Yy, już wiem, co się stało. Pan, tak jest, ja, oczywiście wpadka. Pan minister Dariusz Wieczorek. Yy, Panie ministrze, przez tą moją drobną wpadkę bardziej zapamiętają tę prezentację wszyscy na tej sali, więc proszę to potraktować jako, jako niewymuszony przywilej. Stanie na czele Urzędu Ministra Nauki. Jak państwo wiecie, to było oczekiwanie. Ja długo się nad tym zastanawiałem, no bo nie było moją intencją tworzenia nowych ministerstw, ale tutaj sygnały były absolutnie jednoznaczne. No, płynęły, płynęły z obu środowisk i, i edukacji, i ze strony środowisk akademickich, że te dwie części do siebie w tej codziennej praktyce rządzenia nie przystają. I dlatego zdecydowaliśmy się na y, odtworzenie y, Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Pan Dariusz Wieczorek będzie tę y, funkcję sprawował. Y, wiem, że dobrał sobie znakomitych także współpracowników. Myślę, że będziemy y, nie tylko świadkami szybkiej rekonstrukcji tego ministerstwa. Jedną z pierwszych decyzji, wracam do konkretu, będzie oczywiście także podwyżka płac, jeśli chodzi o nauczycieli akademickich, również na to długo czekali. Też jesteśmy już z tym gotowi. Analogicznie do podwyżki płac dla nauczycieli. W ogóle to jest taki fajny, fajny dzień, kiedy mogę powiedzieć, mówiliśmy o podwyżkach dla nauczycieli tej trzydziestoprocentowej i ktoś mógł pomyśleć, że nauczyciele przedszkolni, przepraszam za kolokwializm, się nie załapią. Ta podwyżka dotyczy też polskich przedszkoli i jakby z drugiej strony, wiekowo patrząc, także nauczycieli akademickich. I panie ministrze, znaczy na razie panie pośle, jestem pewien, że będę, będzie pan też tego pilnował. To, to nietypowe expose wynika z nietypowej sytuacji i bezprecedensowej sytuacji. Chciałem jeszcze raz Wysokiej Izbie podziękować za wczorajszy, za wczorajszy wybór. Konstytucja właściwie nie przewiduje expose ministra wybranego w tym drugim, drugim kroku. Bardzo zależało mi na tempie. Wiecie dlaczego.
Wiecie, jak ważne są dni i godziny. Prawdopodobnie zobaczymy się w Brukseli z prezydentem Zełenskim. Ukraina liczy dzisiaj godziny i dni, bo czeka na kolejne wsparcie.